Odkręcamy dwie śrubki, które znajdu- znajdują się tutaj z tyłu. Jedna po lewej, druga po prawej. I można zdjąć osłonę. Tutaj mamy śrubę. Bierzemy sobie na dokręcanie, bierzemy y, najlepiej y, długą nasadkę dziesiątkę, bo płaskim czy krótką nie podejdziesz. I tak dokręcamy na oko. Co chwilę sprawdzając, po, powinno być y, tak sześć siedem kliknięć. I tak, no kto jak woli, co nie? Bo, tak żeby ciężko chodził ręczny. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I myślę, że mi chyba taka siła naciągnięcia wystarczy. Choć może jeszcze delikatnie podciągnę. Dwa obroty. I ogólnie przy okazji można sobie posprzątać tutaj i te śruby podokręcać, bo one się kurde odkręcają i są bardzo luźne, przez to lata cały ręczny, co nie? Tutaj. Teraz powinno być stabilniej. Tak, tak ręczny aż nie lata i działa prawidłowo. I mamy raz, dwa, trzy, nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tak ręczny wygląda naciągnięty. Oczywiście składamy później z powrotem. Na wcisk. Tutaj troszkę krzywo. O, siedzi normalnie elegancko. Później wiadomo, zakładamy to. Skręcamy i mamy elegancki ręczny, jak nowy. Dzięki za oglądanie, zostaw lajka i suba.